Wyobraź sobie, że jesteś rodzicem dziecka z mózgowym porażeniem dziecięcym. I od teraz twoja droga będzie prowadzić cię na trzech płaszczyznach przez wiele, wiele lat. Przyjrzyjmy się temu. Kliniczna terapia wodna z perspektywy rodzica. Jesteś osamotniony i szukasz wsparcia dla swojego dziecka, które pozwoliłoby mu znormalizować napięcie posturalne, by móc lepiej funkcjonować. By proste czynności takie jak ubieranie, toaleta, zabawa nie były obarczone wielkim bólem. Po pierwszych sesjach klinicznej terapii wodnej zauważasz to, że wreszcie mogłeś się wyspać. Tak naprawdę oznacza to, że twoje dziecko po sesji klinicznej terapii wodnej miało znormalizowane napięcie i mogło się wyspać. Wreszcie spaliście wszyscy. Dla kogoś stojącego obok to może wydawać się dziwne, ale nie dla pacjenta z mózgowym porażeniem dziecięcym i jego rodzica. Ja każdego dnia czuję zmiany u moich pacjentów i chęć do następnych sesji terapeutycznych, bo oni to wiedzą. I wydawałoby się, że to wystarczy. Mogłoby się wydawać, że wiesz już wszystko. Jednak nie możesz zapomnieć, by spojrzeć na kliniczną terapię wodną z perspektywy pacjenta. Pierwsza sesja klinicznej terapii wodnej to z reguły zaskoczenie. To spojrzenie terapeuty z brzegu basenu w oczy pacjenta i oczekiwanie na sygnał pacjenta, byśmy mogli rozpocząć sesję terapeutyczną. Dla pacjenta to nowe, łatwiejsze, wodne środowisko, w którym terapeuta zachęca do poznawania nowych sekwencji ruchowych, które wcześniej nie były osiągalne na macie. Dotychczasowa terapia na lądzie niestety nie pozwalała na stuprocentowe podążanie za potrzebami dziecka, gdyż ograniczała nas płaszczyzna maty i działająca siła grawitacji. Kliniczna terapia wodna pozwala na harmonijne podążanie terapeuty i wspieranie pacjenta w jego rozwoju, wykorzystując maksymalnie jego potencjał przez całe jego życie, co oznacza, że dziecko czuje, że może więcej osiągnąć w swoim życiu. Ma motywację, a radość życia staje się większa. Wiele osób zapomina, że ekspert jest częścią życia swojego pacjenta, dlatego powinniśmy spojrzeć jeszcze z jego perspektywy. Kliniczna terapia wodna z perspektywy terapeuty. Mam świadomość, że moja praca to oddanie się misji pomagania moim pacjentom. Mam świadomość, że poprzez terapię wspieram innych ekspertów i terapeutów. Dlaczego? Bo kliniczna terapia wodna normalizuje napięcie u pacjenta, wspierając terapię innym ekspertom, dając nam wszystkim wspólną korzyść, ciągły progres w terapii naszego wspólnego pacjenta.
Dla terapeuty klinicznej terapii wodnej, a także innych terapeutów, ważne jest zachowanie liniowości, alignmentu w ciele pacjenta. Osiągnięcie alignmentu jest otwarciem drogi do funkcjonowania pacjenta w jego naturalnym, życiowym środowisku. Normalizacja napięcia to nie wszystko. Budowanie prawidłowej aktywności w ciele pacjenta tam, gdzie siła grawitacji jest zbyt duża, a woda poprzez swoje fizyczne właściwości to umożliwia, jest sensem klinicznej terapii wodnej i bazą dla wszystkich innych terapii na lądzie. Dzięki temu razem, jako terapeutyczny team, wspieramy ciągły rozwój naszych pacjentów niezależnie od wieku. W ten sposób dbamy o spokój, komfort życia całej rodziny. Kliniczna terapia wodna jest fundamentem wspólnej pracy terapeutycznej z naszym pacjentem, gdzie to nasz pacjent otrzymuje niepowtarzalne, harmonijne i nawzajem się uzupełniające wsparcie. Czy jesteś profesorem, czy jesteś lekarzem, czy jesteś fizjoterapeutą, czy jesteś innym członkiem zespołu terapeutycznego, to kliniczna terapia wodna pomoże Twojemu pacjentowi w przebiegu Twojej terapii. Dziękuję. Aleksandra Koziorowska.